Dzień dobry, witam Cię na informatyce. Na poprzedniej lekcji prosiłem Cię, abyś poszukał, poszukała informacji na temat modelów kolorów R G B i C M Y K. Mam nadzieję, że te skróty już dla nikogo nie stanowią tajemnicy. No więc jeśli mówimy o modelach kolorów, to zacznijmy pracować z kolorami. A w jakim programie nie pracować z kolorami, jak właśnie nie w edytorze grafiki. Ale mam nadzieję, że każdy już wie i ma świadomość tego, że Paint to troszeczkę za mało. Czas przyswoić sobie informacje i umiejętności dotyczące jakiegoś bardziej, bardziej zaawansowanego programu graficznego. Jaki to będzie program? Uruchom sobie przeglądarkę internetową, otwórz sobie google kropka p l i wpisz tajemnicze słówko GIMP. Potwierdź Enterem i interesuje nas pierwszy adres w w w kropka gimp kropka org. Klikamy sobie na ten odnośnik. Otworzy nam się strona projektu, projektu GIMP, czyli zespołu informatyków, którzy tworzą właśnie ten program. Co jest najważniejsze w tym programie, oprócz tego, że jest to program zaawansowany, to to, że jest on całkowicie za darmo. Można go bez lęku pobrać na komputer, zainstalować, korzystać do woli, wytwarzać różne projekty, nawet takie, na których byś chciał zarobić. Jedyna rzecz, nad którą warto się zastanowić, to miejsce na twardym dysku. Program, jego paczka instalacyjna waży dwieście czternaście megabajtów, to już jest sporo. Program po instalacji no, zajmuje o wiele więcej miejsca, więc warto sprawdzić, czy na komputerze się on zmieści. Jeśli wiesz, że się zmieści, klikamy sobie przycisk Pobierz. Zostaniemy przekierowani do następnej strony, gdzie mamy dwie opcje do wyboru. Możemy pobrać GIMPa za pomocą torrentów, a możemy pobrać GIMPa bezpośrednio. Osobiście i na lekcji preferuję to rozwiązanie drugie, czyli pobieranie bezpośrednie. Na nie właśnie klikamy. W tym momencie pokaże nam się menadżer plików. Ja sobie pobiorę gdzieś w jakieś łatwe miejsce do zlokalizowania. Ty też tak możesz. Klikamy zapisz. Pobieranie się rozpocznie. Jak widzisz, pobieranie się zakończyło. Klikamy sobie bezpośrednio na ten plik, by go otworzyć.
Pokaże się pierwsze okno instalacyjne, w którym zostaniemy zapytani o język. Potwierdzamy wybór języka, klikając OK. Otworzy się nam następne okienko, w którym mamy trzy opcje. Możemy anulować instalację, oczywiście nie jest to w naszym interesie. Możemy kliknąć zainstaluj, w tym momencie zostanie wykonana domyślna instalacja i możemy kontrolować proces instalacji. Ja właśnie to zrobię, klikając dostosuj. Ekran z umową licencyjną. Popatrz, że program jest na licencji G N U. Klikamy dalej. Ja zmienię sobie tutaj folder, do którego zainstaluję program. Klikam dalej. Tutaj nic nie powinniśmy odklikiwać, przynajmniej na początku korzystania z tego programu. Może odkliknięcie sprawić, że albo nasz program będzie uboższy, albo nawet nie zadziała. Tutaj nic nie zmieniając, klikamy dalej. Oczywiście dobrze jest utworzyć sobie skrót na pulpicie, by móc ten program otworzyć. Klikamy dalej. Podsumowanie informacji instalacyjnych. Możemy klikać instaluj. Instalacja może potrwać chwilkę dłużej. Proszę bardzo, program się zainstalował. Klikamy zakończ. Czas na pierwsze uruchomienie programu. Za chwilę to zrobimy. Przed sobą masz prawdopodobnie tak jak ja trzy okna. Za chwilę każde z nich omówimy.
Dlaczego taki dziwny układ programu? Ponieważ większość programów graficznych przystosowanych jest do pracy na więcej niż jednym monitorze. Jak widzisz, ja też przesuwam te okna, ponieważ ja też pracuję na dwóch monitorach. Żeby Ci było łatwiej, możemy przejść, i tak też zrobimy, do trybu, kliknij sobie menu okna, jednego okna. Popatrz, w tym momencie GIMP zamienia nam się w jednookienny program, który prawdopodobnie będzie Ci łatwiej używać. Omówimy teraz bardzo szybko i bardzo oględnie jego interfejs. Będziemy go poznawać w ciągu najbliższych lekcji już w kolejnej klasie. Dobrze, menu górne. Ono jest bardzo ważne, do niego będziemy bardzo często zaglądać. Do menu plik, do menu edycja, do menu zaznaczenie, do wszystkich tych tutaj zakamarków, prawie wszystkich zajrzymy w ciągu tych zajęć, które będę Ci oferował. Bardzo ważnym elementem jest, jak pewnie się domyślasz, przybornik. On troszeczkę się różni od przybornika w poprzednich GIMPach, ponieważ został troszeczkę zmniejszony. Wydaje się, że tych narzędzi jest mniej, nic bardziej mylnego. Przy kliknięciu na każdy z nich prawym klawiszem myszki rozwija nam się dodatkowe menu, w którym możemy sobie wybierać narzędzia. Jest to nawiązanie oczywiście do konkurencji w postaci Photoshopa, w którym dzieje się dokładnie tak samo. I tak mamy przesunięcie razem z wyrównaniem, mamy różne zaznaczenia, czy to prostokątne, czy eliptyczne. Wreszcie mamy zaznaczenia w postaci albo lassa, albo zaznaczenia odręcznego, nożyc. Mamy również zaznaczenie w postaci czy też to różdżki, czy zaznaczenia według koloru, z którego na pewno będziemy korzystywali, kadrowanie, wreszcie przekształcenie i popatrz, że tu tych przekształceń jest naprawdę sporo. Uniwersalne przekształcenie, obrót, z którego na pewno będziemy korzystali, skalowanie, czyli pomniejszanie lub zmniejszanie obrazu, nachylenie, odbicie, perspektywa, przekształcenia trzy D i przekształcenie za pomocą uchwytów. Sporo tego. Wreszcie odkształcania różnego rodzaju, kubek z farbą, bardzo podobne niż jak w Paincie, oraz gradienty, rozmaite pędzle, rozmaite pędzle, wreszcie gumka Tak zwane klonowanie lub łatanie. Bardzo ważna i ciekawa funkcja, którą pokażę w jakiegoś, w jakich, na jakichś zajęciach. Wreszcie rozsmarowywanie lub rozmywanie. No i ścieżki, narzędzie tekstowe, pobieranie koloru i miarka, no i powiększenie. To jest przybornik, jak widzisz, jest bardzo rozbudowany. Dodatkowo, kiedy klikamy sobie jakiekolwiek narzędzie, niech będzie to na przykład narzędzie tekstowe, pod spodem uruchamiają się nam opcje narzędzia. I tutaj również możemy różne rzeczy sobie regulować. Przejdźmy teraz na prawą stronę. Tutaj również są ważne rzeczy. Pierwsze to jest okienko, po pierwsze pędzli, bo pędzle mogą być różne. Jest tutaj cała gama pędzli, o wiele więcej niż w Paincie. Mamy gradienty i tekstury. Mamy wreszcie narzędzie czcionek, ich kroi. No i narzędzie ostatnio otwieranych plików. Bardzo ważne okno jest z tej strony po prawej, jest to okno warstw. Co to są warstwy, dowiesz się również na jednej z przyszłych lekcji. No dobrze, żeby otworzyć nowy plik i zacząć w nim pracę, należy kliknąć plik, a następnie nowy. Otwiera nam się okienko, które jest bardzo ważne. Możemy wybrać sobie plik szablonowy i tych szablonów jest tutaj naprawdę sporo. Możesz je sobie przejrzeć i wyszukać różne mniej lub bardziej dziwne szablony, na przykład C D cover albo toilet paper. Możesz również regulować wielkość obrazu samemu, regulując jego wielkość, jego szerokość oraz jego wysokość. I tutaj możesz używać pikseli, ale również różnych innych rozmiarów i jednostek. Warto spojrzeć sobie w zaawansowane opcje, gdzie możemy sobie już regulować, jaka to jest przestrzeń kolorów. I tutaj niestety mamy do wyboru, mamy do wyboru tylko dwie kolory R G B, wiesz już o co chodzi, i odcienie szarości. Zauważ, że nie ma modelu C M Y K. To jest jedyna wada, można powiedzieć, Gimpa. Taka chyba najważniejsza. Możemy wybrać sobie dokładność, czy to zmienno-przecinkową, czy to stałoprzecinkową, aczkolwiek tutaj nie warto grzebać, ze względu na to, że może to bardzo obciążać zasoby komputera, więc lepiej zostać przy ośmiobitowej stałoprzecinkowej. Możemy też dobierać sobie gammę. Bardzo tutaj doradzam, żeby zostać przy percepcyjnej S R G B, ponieważ większość dzisiaj standardów właśnie wymaga s R G B. No i wreszcie możemy sobie kolor tła dobrać, na przykład przezroczystość, no i ewentualnie komentarz. Ja wybrałem taką wielkość, niech ona tutaj pozostanie, klikam OK. I w tym momencie dopiero ja mogę zacząć jakąkolwiek pracę. Mogę sobie wziąć pędzel albo ołówek, no, zostanę przy pędzlu, wybiorę sobie jego rodzaj, niech będzie to taki i dopiero teraz mogę rysować. Dobiorę sobie kolor, jakiś ciemniejszy, żeby to było widać i dopiero teraz mogę rysować. Ok, pierwsze kroki postawione, na następnych zajęciach więcej. Do widzenia.